Cześć, dzisiaj chcę Wam pokazać rośliny, jakie przytaśtałam, przywiozłam do domu. Po ostatnim filmiku, jaki pokazywałam, właśnie tyle przywiozłam tych roślin w samochodzie. Pytacie, co to takie wielkie, takie ogromne i w tych wiadrach, i w tych workach, w tym wszystkim. Więc no, zostałam zmuszona do <laughs> zrobienia kolejnej rabaty. Ona się tutaj tworzy etapami i jest wyłożona kartonami. To jest rabata też bez przekopywania. Może jak pamiętacie filmik z hibiskusami, tak samo wykładam kartony. Tutaj przysypuję akurat ziemią, która wykopywałam pod dołki na przywiezione te kwiaty. A z czasem będą wykładane te kartony też skoszoną trawą. Może jeszcze się uda skosić, zobaczymy jak będzie pogoda, bo powiem szczerze, u nas nie wygląda to <laughs> najlepiej, najpiękniej, tak jak pokazujecie u siebie. Ja tam żadnych nie stosuję upiększaczy, pokazuję wszystko w realu, jak tutaj u nas wygląda w lesie. <clears throat> Jak wszystko się pięknie przebarwia, naturalnie, bez żadnych jakichś tam polepszaczy. I co? Na pierwszy tutaj plan, już jak będzie się wchodzić do sadu, bo to kiedyś był sad, będzie, mam nadzieję, tak samo jak i u pani Teresy kwitła, tak będzie tutaj u nas kwitła hortensja Anabel. Tam pokażę. Najpierw ją przycięliśmy, obcięliśmy wszystkie zeschnięte kwiaty, bo hortensje w naszej części tutaj, w naszym rejonie już tak atrakcyjnie nie wyglądają. Także można nawet i jesienią je obcinać, chociaż z Anabel można by było się wstrzymać. Tutaj się cieszę, bo obeschła troszeczkę, nie padało i te rany, że tak powiem, trochę obeschły i nie wnikną żadne tam zarazki. Wykopałam duży, duży dołek, wlałam wodę, nawozy, kompost, granulki, ziemia z naszą ziemią tutaj mateczną yy, wymieszana, obficie też podlana i mam nadzieję, że w przyszłym roku zachwyci kwiatami. Yy, a po bokach są wsadzone, to jest, one są wsadzone przed, yy, to są żarnowcami. Tutaj mam taki szpaler żarnowców w różnych kolorach. Pomiędzy żarnowcami są wysadzone astry, marcinki wysokie. Jest tam też sadziec purpurowy z tych wysokich odmian i też przywiozłam. Jest tam wysadzona y, Piwonia w kolorze białym. Nie wiem, zobaczymy, czy zakwitnie, czy będzie musiała odchorować te, te wykopywanie, bo jednak piwonie to są bardzo wrażliwe krzewy. I znowuż z drugiej strony ogrodu tej, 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 tej hortensji wysadziłam, dwa lata temu też dostałam hortens-, ten piwonię i też ją musiałam niestety, ale przesadzić. Przywiozłam sobie funkię, yy, dostałam. Yy, tutaj są też takie ładne kwiaty, one kwitną na czerwono, ale nazwy nie wiem, dopiero nie pamiętam. Tutaj wcisnęłam takiego sadźca purpurowego, yy, czekoladowego. Tu jest taka fajna też wieloletnia roślinka, ona się wyprostowała teraz, chociaż niektóre kwiaty leżą. Dostałam też serduszkę w kolorze czerwonym, funkię o pstrych liściach. Także możemy zobaczyć, jak wygląda teraz taka typowo jesienna rabata. Fajnie, naprawdę fajnie, tych kolorów masa. Powiedzieć do dzisiaj, ze względu na pogodę, nie przycinałam jeszcze przesadzonych bruner, gdzie powinno się liście obciąć. Tutaj jest ta funkia wysadzona. Zobaczcie, jak pięknie przebarwia się dereń jadalny. Pięknie też przebarwiały się borówki, jagody kamczackie, przepraszam, ale przez te mrozy już liście opadły. I zobaczcie też, jak pięknie azalia też się przebarwia. Z roślin, jakie jeszcze przywiozłam, były zawilce w kolorze białym. I to by było chyba na tyle. Chociaż jeszcze mam bergenię, także pokażę Wam nagrabienie. Z ciekawostek, zobaczcie kaliny, jak pięknie się przebarwiają. Przepięknie. Bardzo wolno, wolno rośnie. I pięknie też przebarwienia wierzby płaczącej. Taką roślinkę też przywiozłam. Oczywiście u mnie jeszcze sezon grzybowy trwa. Najpiękniej teraz wybarwia się ambrowiec. Już jak jesteśmy przy roślinach, to Wam troszeczkę go pokażę. W zeszłym roku o tej porze zupełnie inaczej wyglądał. Był tak krwiście czerwony. To wszystko też za sprawą przymrozków, ale to jest jedno z drzew, które najdłużej trzyma liście, nawet jak przyjdą przymrozki. I też fajny tutaj pajączek zamieszkał. Także ambrowiec, powiem Wam, piękne drzewko. Pierwsze trzy lata się obijał, ale później jak już ruszy, to jak, jak drożdżami.
Jakby był drożdżami podlewany. Różne kolorki. Także prześliczny jest. Warto. I dlatego tutaj też jest takim centrum, można powiedzieć, że go widać już z daleka, jak się spaceruje. Powiem Wam też pięknie tutaj przez siatkę, bo ze względu na ptaki mam taką siatkę założoną. Pięknie przebarwiają się też borówki amerykańskie. Troszkę obraz się psuje. Ale już też liście zaczynają pomału opadać. Tak jeszcze na chwilę Wam powiem, to zależy wszystko od pogody. W zeszłym roku było naprawdę, była piękna, piękna jesień, ciepła, słoneczna. I mm, przepięknie przebarwiały się nawet kaliny. I przepięknie przebarwiała się brzoskwinia. No w tym roku tego nie widać, już liście, coraz więcej liści spada, ale w lesie nawet czeremchy wyglądają zjawiskowo. Także zobaczcie, zaraz tutaj widać czeremchę. Piękny żółto-pomarańczowy kolor. Jeśli chodzi o trawy, to tak wyglądają. Już część naprawdę jakby skończyła i kwitnąć, i przebarwiać się, także dla niektórych tutaj sezon już się skończył, ale o trawach będzie jeszcze. Ale pięknie. Nawet kokorniak. Widzę, że ładne takie kolorki niektóre dostaje. Po latach stwierdzam, dlaczego go nie chcą sadzić w swoich ogrodach, bo ma takie brzydkie liście i one fruwają wszędzie. Zupełnie inaczej wyglądają pęcherznice w tym roku niż w poprzednich latach. Tak samo tawuły, tawułki. A tutaj mam trzmielinę oskrzydloną i nie widzę tego przebarwienia tutaj u niej. Bardzo wolno rosnący krzew. Także tu jest jakiś zaczątek czerwieni. Zobaczymy. Także już teraz zapraszam na kolejny spacer. Pozdrawiam, cześć.